Mówić już więcej, całe szczęście. Zacznijmy. O, właśnie, Alan, siema. Słuchaj.
<laughs> Niesamowite, Hubert tam siema, a ten na niego patrzy, jakby mu kurwa za chwilę głowę chciał uderzyć. O.
Zacznijmy od samego początku. Ty jesteś w drużynie Izaka.
<laughs>
Porozmawiamy ten chwilę mówię, skoro tutaj jesteśmy na mówię. Skąd w ogóle pomysł? Nie, nie Izaka, Paszy.
No.
To wszystko zaczęło się od tego, bo on się po prostu wziął wtedy na wywiadzie, tak?
Tak.
I tyle.
Mhm. Taka historia.
Ja nie mogę, kurwa, jaki on ma zajebisty styl bycia. No, no ta, taka historia. <laughs> Kurwa, ten ziomek jest zajebisty, stary.
Dobra, no to lecimy dalej. Ostatnio jak nagrywałem wywiad z Alanem, to zadałem mu twoje pytanie. I on poprosił, żebyś zdefiniował te słowo dziwka. Tak.
Ja nie mogę z tych onomatopei.
No, jest to kobieta, która sprzedaje usługi seksualne, oddaje się za pieniądze swoim klientom.
To dlaczego nazywasz Alana w ten sposób?
Bo to jest dziwka. Przecież to jest największa eskortuwa, jaką tylko kiedykolwiek widziałem. Dlaczego go tak nazywam? Bo za każdym razem, jak nas widzi gdzieś, jestem z koleżką gdzieś na fejmie albo coś, to pierwsze co robi, to pokazuje nam fuck you. Tu stoimy, też coś do mnie mówi, co ja się tak na niego patrzę, czy się zakochałem.
Mhm.
A jak ma jakiś problem, to przecież może podjechać, możemy się gdzieś złapać na sali, dostanie dwa razy w pysk i będzie po wszystkim.
Ale słyszałeś, dzisiaj powiedział, że wasz pojedynek może się odbyć, nie?
Ale to, słuchaj, to co on mówi, to jest w ogóle... Alan mówi, że moja walka z Kowalskim była nudna, a była wybrana jedną z najlepszych walk na całej gali.
Z jakim Kowalskim?
No.
I Alan mówi, że jego walki są ekscytujące.
A to może coś starego.
No to wiesz, to, że Alan mówi.
No.
Mordo, ten drugi czek jeszcze trzeba było wziąć. Ten drugi jeszcze trzeba było wziąć, czek. No.
Izak.
Trzymaj się. Miłego wieczoru.
Siema, trzymaj się.
Nie no, ja nie chciałbym z Pasternakiem porozmawiać, nie wiem, na przykład, gdyby miał jakiś problem, nie? <laughs> Ja bym powiedział tak, stary, to jest twój problem, ja nie mam czasu, naprawdę, muszę już lecieć. No. Więc no.
No dobra, ale ciebie chyba najbardziej boli z tego wszystkiego właśnie, co on mówi
O zawodową walkę, okej.
No.
o tych nudnych walkach, no nie?
Nie, boli mnie to, że mówi chuj w dupę Pasternakowi, boli mnie to, że nazywa mnie i moich kolegów, najpierw nas nazywał donosicielami, teraz zmienił, że jesteśmy frajerami, chociaż on nie ma pojęcia o tym w ogóle, co mówi, nie?
Mhm. No dobra, ale to, co on powiedział, że duże rękawice K1, ty wszedłbyś w to, czy nie?
Rubaszka przesyła 9 zł i 75 groszy. Robiłeś masę na białku od Sentino z południowej Hiszpanii.
Przecież to nawet śmieszne, stary, nie jest.
Ty, Imo, masz kurwa 13 lat, nie? I sobie tak pomyślałeś. Koks jest biały, białko jest białe, ale żart pierdolny. Jakbyś miał więcej niż 11 IQ, to byś wiedział, kurwa, że paradoksalnie kokaina cię docina. A feta? Uuu.
Zmasakrowany i tak nie masz w ogóle podjazdu. No on dzisiaj na pytanie,
A myślicie, że na przykład jakby doszło do takiej hipotetycznej walki ja versus Pasternak w MMA oczywiście, to kto by wygrał? Ty easy, ty łatwo, w MMA to raczej ty stary, ty. W MMA wyrównana. No w MMA słabo, ale w K1 Pasternak bez szans. Ty, ale na punkty. Remis. W K1 ty, w MMA Pasternak. W MMA jesteś niepokonany, to prawda. Easy money. No. Dobra.
Szybki 3D przesyła 9 zł i 75 groszy.
Jak Kwieciński nie będzie się chciał z tobą bić, to jestem gotowy na MMA. Że pół na pół byłyby szanse.
jakie by upatrywał szanse w tej walce i co by było jego największym atutem, to mówi to, że ja mógłbym być w jakiejś niedobrej dyspozycji, czy być niewyspany, czy nie wiem, o co mu chodziło. Przecież to jest idiota pełną gębą. Przecież to jest debil. No.
A ty myślisz, że on ma w ogóle coś w sobie, nie wiem, czego ty byś się mógł obawiać, czy nie?
Pusty łeb. No nie, no słuchaj, no dla was może być fajny, śmieszny i tak dalej. I to samo mu dzisiaj powiedziałem o wywiadzie, który miał z tobą.
No.
2 minuty wcześniej mówi o Ferrarim, że jest świetnym aktorem, a po chwili gość płacze, bo ma mieć walkę z Zadorą.
Kolejny twój <laughs> ulubieniec. W ogóle zobacz.
Wardęga czy Nitro?
Ale słuchaj, no tak się zachowują
Tajkun przesyła 19 zł i 50 groszy.
Proszę go odbanować.
To poproszę Milego.
No.
dorośli mężczyźni, którzy mają możliwość dobrego zarobienia, dobrych pieniędzy, wystąpienia i zaprezentowania swoich umiejętności na bardzo dobrej gali. No on mówi, że ja tego nie rozumiem. No nie rozumiem, no albo jesteś pizdą i idź gdzieś indziej, albo jesteś zawodnikiem, no ale ty wiadomo, kim jesteś.
No jestem, a co? A to nie.
W ogóle
Nie mów tak do mnie. Obraził mnie. No.